Siema widzowie, dzisiaj zobaczymy, czy gry mogą faktycznie dać nam bana. Czemu jestem na prywatnym koncie? Jak widzicie, tą grę już grałem i faktycznie dostaliśmy bana, ale nie tak do końca. I chcecie sobie pomyśleć, jak nie do końca? Właśnie już udowadniam. O kurde. Ej kurde. Ej, co się stało? Ej, co się stało? Ej, ej, to nie tak miało być w filmie. O kurde. Ej, co się stało? Aha. No dobra, już wiem. Wracamy. Ej, ale nie mam normalnie ekranu, widzowie. Co tutaj się dzieje? To się na pewno da nawalać. Okej, udało mi się opanować. Zginąłeś! Chodź! O kurde, oni mogą zabijać na hita nawet. O, prawie by zginął. O, zginął! Chodźcie. No chodź. Lecimy. Kurde. I teraz idziemy na naszą grę. Teraz się znowu nie zabić. Wiecie co? Ale w sumie dlaczego jest tak jest? Bo trochę posmyrałem w tym internecie i okazało się, że ta gra faktycznie nam dawała bany, ale już nie daje, bo spowodowało to miejsce ustki w Roblox. No i co wiecie, ta gra no już miała być zakazana, ale nie jest już zakazana, bo twórcy trochę nam to podają.
Więc logo dostało, ale oceniamy grę. Ja oceniam 0 na 10, bo nie daje faktycznie bana. Lecimy. Niestety nie udało mi się znaleźć żadnej gry kolejnej, co może mieć ustawionego bana, bo wiecie, ja też wam testuję. No więc papa.
Znów to ziomeczek twój, otwórz drzwi mi już. Ziomku mój, ziomku mój, zakręć mi tu się. Ziomku mój, ziomku mój, dotknij ziemi też. Ziomku mój, ziomku mój, podnieś nogę, skacz. Ziomku mój, ziomku mój, potem spadaj stąd.
Tata, jest kola?
Co chcesz? To se weź.
Tylko się pytam.
No.
Ziomku mój, ziomku mój, zakręć mi tu się. Ziomku mój, ziomku mój, dotknij ziemi też. Ziomku mój, ziomku mój, podnieś nogę, skacz. Ziomku mój, ziomku mój, potem spadaj stąd.